Chłop gdzieś wodę niesie, idę zobaczyć gdzie. Jest nasz wujek Tadeusz. Wujek Tadzio i jego profesjonalne stanowisko wędkarskie. Co?
Profesjonalne! Wow!
Wujku, co ty tutaj dałeś?
Co ja tu dałem?
Co?
Standard.
Jaki jest standard?
Standard
Ja mogę
Kto to jest?
jest taki, że taka federowa
Jeszcze go nie pamiętam, bo on jest nowy.
Pierwszy raz w życiu widzę
zanęta jest, rozumiesz? Troszeczkę płatku dałem.
Wędkarza.
naprawdę profesjonalnego wędkarza jak Tadzie.
To ty mało widziałeś.
Owsiany.
Bo wszystko to, co robiłem w życiu, to jest po prostu błąd.
Ja też do tej pory nie widziałem
Ja nigdy nawet
Pokaż.
profesjonalnego wędkarza.
wiadra na ryby nie miałem.
Tylko musisz celnąć, będzie ci łatwiej namoczyć.
No Tadziu, ja pierdolę, zanęta za 18,90?
Tadziu, oszczędnie. Jak z racji, że jest zakaz nęcenia, Tadziu nęci oszczędnie.
Tylko 100 gram.
Gdzie tu jest zakaz nęcenia?
Nie wiem, no na pewno gdzieś jest taki zakaz. No i przecież teraz w tym roku są same zakazy.
Ale Tadziu, tego Bestmasterka to mogłeś tylko 15 metrów w lewo.
Patrzcie.
Co?
15 metrów w lewo mogłeś tylko zarzucić.
Patrz, wy na święta se ochotki nie kupujecie,
Czemu? No przecież Rózga tłumaczył.
a Tadziu to ma w standardzie.
Nie rozumiem was.
Ale Bestmasterek jest
Nie możesz na Tarnowskiej Wiśle wyrzucać dalej niż 15 metrów w lewo i w prawo.
niż 15 metrów od wędki.
A, no to zgodnie z przepisami łowię.
Masz 14.
Nie, mam 13,90.
Mierzy. A i co? I szachmat!
13,90
Królowa zawsze bije konia.
I szach...
metra oczywiście. Natomiast w zwisie no to jest jakieś 17,2 mm, nie?
<laughs> Chyba od pępka.
<laughs> Razem z moszną, nie?
Chyba...
Nie od pępka.
Ej, można się dodaje.
Od kolana.
Nie dodaje się moszny do tego.
Od kolana, od kolana. Mosznę mam dłuższą.
Powiedz mu, ho? Straż rybacka. Na, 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 na.
Na kogo kartę łapę?
<laughs>
Dobrze.
Łowisz chyba, nie łowisz, ty.
Słuchajcie, co ja wam mogę powiedzieć? Tu jest temat, tu jest temat.
Prawdziwi
Tu jest.
Chyba
Zobacz, patrz, tam
strażnicy
zdjęcie robią.
łapałem, patrz, patrz.
blachy się świecą. Widziałem, człowieku. Ja mówię, że ja na święta takie nie kupuję, ty.
Pa. Pa.
Ja.
Pa.
To jest jakiś
Jest moc.
Jest moc, nie?
HDMR.
Zobacz, jak ładnie chodzi, kurwa. To jest od Pałuckiego, to jest przyduszona, nie?
Pięknie. <laughs>
Jak zwykle, kurwa, robaki przeistoczone, ochotka przyduszona, kurwa.
Ochotka zaraz wylatuje.
Ty, a ty masz dla mnie Polara?
Nie mam polara. Żadnego.
O.
Masz czy nie masz?
Nie mogę ci powiedzieć. No i co?
No daj mnie to.
Robaczki są...
Zaraz.
O właśnie, to jest...
Przecież zaraz ci przeleję
No.
Tutaj ta część pudełka to są
na to konto ubogie.
Od pana Krzysia Pałuckiego.
od pana Krzysia, polecam takie kasterki.
<laughs> Jeszcze toną.
O, ładne. Tak, no cóż. O, na tego będzie klenik.
Pokaż.
Na tego będzie klenik, bo jest taki, tak, tak, bo on jest taki piękny.
Na zdechłego?
O, o widzisz, taki jest brązowawy.
O, no. No.
No.
Daj mnie tego Polara.
Jest, jest. No.
Także to jest bardzo, no co, minimalistyczna ilość sprzętu, nie?
Ty, ale Krzysiu, jak to się opłaca o to kręcić za 10 zł?
Nie, pytam, nie mów, bo Darek.
Co ty żeś kurwa kupił?
No Darek ma takie agrafki.
Na Lapland, na Szwecję.
Dobra, idziemy kupować.
Lecę. No.